Szczęść Boże, witamy wszystkich bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Dzisiaj 20 dzień lipca. Co to znaczy dla nas, Martunia, 20 lipca?
To znaczy, że nasz tydzień misyjny już naprawdę się rozpoczął, no i zaczynamy działać.
Tak, tydzień misyjny rozpoczęty dzisiaj. W dniu dzisiejszym jeszcze przyjadą, dojadą pielgrzymi do naszej diecezji i o tym wszystkim będziemy Wam mówili, może niekoniecznie dzisiaj, w tym momencie, ale w kolejnych specjalnych wydaniach Tygodnia Misyjnego, wydaniach Wiadomości z Synaju. Dzisiaj cieszymy się, że Pan Bóg nam pobłogosławił, mamy wspaniałą pogodę, która tutaj co jakiś czas pojawia się słońce, wychodzi, co jakiś czas jeszcze za chmurami jest, ale będzie na pewno bardzo słonecznie, jak będziemy relacjonowali w te dni najbliższe to wszystko, co u nas się dzieje. A dzisiaj, moi kochani, chcielibyśmy Was wziąć do kilku miejsc, bo dużo już się dzieje, ale troszeczkę nasze dzisiejsze wydanie będzie jeszcze formą podsumowania wszystkich naszych przygotowań. Więc najpierw gdzie zabieramy?
Na początku zabieramy Was do Pleśnej, gdzie odbyło się takie podsumowanie dotychczasowej pracy naszej młodzieży oraz rozesłanie ich.
Ja w ręku mam mapę diecezji tarnowskiej, ponieważ będziemy wędrowali w różne miejsca. Materiał czasami filmowy otrzymujemy od naszych przyjaciół z sekcji medialnej, z różnych miejsc, w różnej formie i chcemy Wam pokazać, w jaki sposób można też zrobić relację, choćby nawet z Mielca, którą za chwilkę zobaczymy także.
Następnie zabierzemy Was do Starego Sącza, gdzie odbyło się ostatnie już szkolenie wolontariatu i logistyki.
Zapraszamy, a za chwilkę też powrócimy na antenę.
W parafiach trwają przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. Z naszą kamerą odwiedziliśmy młodzież z parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Pleśnej z okręgu tarnowskiego.
U nas te przygotowania były bardzo efektywne oraz długie. Przygotowujemy się właśnie od kilku miesięcy, uczestnicząc w wielu nabożeństwach. Podczas adoracji comiesięcznych zbieramy się my młodzi, angażujemy również starsze osoby z naszej parafii i wspólnie modlimy się o dobre przeżycie SDM-u. Organizowaliśmy również wiele akcji, między innymi bilet dla brata.
Światowe Dni Młodzieży to dla nas ogromne przeżycie, nie tylko gdzie możemy pogłębić swoją wiarę, ale też ogromne wyzwanie logistyczne i medialne. Teraz właśnie trwa u nas spotkanie wolontariuszy. Przez ostatni rok przygotowywaliśmy się nie tylko duchowo, ale też staraliśmy się zebrać jak najwięcej funduszy. Organizowaliśmy różne akcje, jak akcję Ciasto, rozprowadzaliśmy kalendarze parafialne, sprzedawaliśmy ozdoby świąteczne, też gadżety po prostu Światowych Dni Młodzieży.
Do naszej parafii przyjeżdża 10 osób z Ukrainy.
Wczoraj ustaliliśmy, w jakich miejscach, w jakich domach się zatrzymają, u jakich osób. Myślę, że jak najbardziej oni zostaną przyjęci ciepło. Będą na pewno zadowoleni z pobytu tutaj.
Z naszej parafii na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa <clears throat> pojedzie w sumie 44 osoby. Jeżeli chodzi o to, co będzie działo się tutaj, to na pewno będzie tych osób jeszcze więcej zaangażowanych. Wolontariuszy mamy około 30. Na wydarzenia, które będą działy się w trakcie tygodnia misyjnego, czyli wszystkie wyjazdy, dzień turystyczny, dzień pielgrzymkowy, każdego dnia będzie uczestniczyło 38 osób z naszej parafii.
W dniu dzisiejszym schola młodzieżowa działająca przy parafii Ducha Świętego w Mielcu podjęła się nietypowego dzieła, biorąc aktywny udział w każdej mszy świętej. Włączając się poprzez śpiew i liturgię słowa, dawała świadectwo, że Jezus jest przewodnikiem ich życia i publicznie odpowiadała na pytanie zadane w dzisiejszej Ewangelii: a wy za kogo mnie uważacie? Celem akcji była zbiórka pieniędzy na zorganizowanie tygodnia misyjnego naszej parafii.
9 lipca w Starym Sączu odbyło się spotkanie organizacyjne dla wolontariuszy, którzy będą posługiwać na spotkaniu diecezjalnym podczas tygodnia misyjnego. W spotkaniu uczestniczyło około 80 osób pod przewodnictwem księdza Marcina Kokoszki, dyrektora Diecezjalnego Centrum Pielgrzymowania Opoka.
Zakończyliśmy właśnie szkolenie dla animatorów i wolontariuszy, którzy będą posługiwać w trakcie Dnia Wspólnoty tutaj w Starym Sączu, na Polach Pachnickich. To szkolenie było bardzo praktyczne, już druga jego część. Mamy już ramowo zaznaczone sektory, więc nasi wolontariusze mieli okazję popracować już dokładnie w tych sektorach, w których będą posługiwać za 2 tygodnie. Mieliśmy też konkretne informacje od funkcjonariusza policji, informacje medyczne od członka GOP. Ksiądz dyrektor Domu Pielgrzymowania przedstawił nam kwestie organizacyjne związane z tym budynkiem, więc myślę, że nasi wolontariusze mają już komplet tych informacji, są dobrze przygotowani. Za 2 tygodnie widzimy się tutaj już od samego rana i będziemy się starali jak najlepiej przygotować też modlitewnie do tego wydarzenia.
Moi kochani, niecodzienny moment, bo trzymam dwa mikrofony naraz. Bynajmniej nie dlatego, żebym nie chciał dopuścić do mikrofonu Martę, ale dlatego, że Marta z tego wspaniałego plecaka pielgrzyma, który otrzyma i otrzymuje każdy pielgrzym przybywający do naszej diecezji, widzimy na Synaj nasz, w środku znajdują się takie korale. No, chyba najpiękniej będą wyglądały tutaj na Marcie te korale. Uwaga, <laughs> moment szczególny zakłada. Wspomniała, że bluzkę ma trochę w kolorach korali. Ja jej dam też niebieski mikrofon, będzie błękitnie, maryjnie.
Tak jest.
Oto tak zrobimy, żeby było logo synajowe naszej telewizji.
Wszystko niebieskie.
Moi kochani, chcielibyśmy wam pokazać jeszcze to wszystko, co się dzieje w naszej diecezji. Więc moi kochani, pierwszy materiał, który zobaczymy, to właśnie o tych wspaniałych koralach. Tylko co to będzie, to Martunia nam powie.
Zapraszamy Was zatem na bardzo ciekawą rozmowę do Urzędu Miasta, gdzie rozmawialiśmy z panią dyrektor Marią Zawadą-Bilik o koralach i nie tylko.
Ja z kolei wezmę Was do biura dyrektora Caritas Diecezji Tarnowskiej, z którym porozmawiamy na temat biletu dla brata, bo wiemy, że w tą inicjatywę nasza diecezja się włączyła i dokonamy pewnego podsumowania. A na zakończenie już chyba wiadomości.
A na zakończenie zapraszamy Was na konferencję prasową, która odbyła się w kurii diecezjalnej, na której również podsumowywaliśmy nasze działania. Pani dyrektor, chcielibyśmy zapytać, co miasto Tarnów przygotowało w związku ze Światowymi Dniami Młodzieży?
Witam Państwa serdecznie. Myślę, że tutaj winniśmy przekazać taką informację, że po pierwsze razem ze stroną kościelną pracujemy już od stycznia 2015 roku. To jest też taka informacja, żeby uświadomić, że te przygotowania to nie są ostatnie tygodnie, ale to są działania na różnych poziomach, od bezpieczeństwa poprzez komunikację, poprzez działania promocyjne, jak też zabezpieczenie różnych ciekawych przedmiotów czy pamiątek z Tarnowa dla uczestników Światowych Dni Młodzieży, szczególnie tych, którzy przebywają na terenie dekanatów tarnowskich czy diecezji tarnowskiej. Współpracujemy tutaj przy organizacji różnych dużych koncertów, czy przy Festiwalu Narodów, który jest organizowany w parafii Błogosławionej Karoliny Kózkówny, czy też przy koncercie wieczornym tutaj na Tarnowskim Rynku, ale są też takie prozaiczne działania, jak chociażby zabezpieczenie tojtojów, czyli toalety przenośne wszędzie tam, gdzie trzeba, od góry Świętego Marcina poprzez Starą Kapłanówkę, czy przy dworcu, czy tutaj na rynku oraz na ulicy Wałowej. To są sprawy prozaiczne, ale one są też bardzo ważne. A te sprawy takie przyjemne, można powiedzieć, promocyjne, to tutaj miasto ogłosiło konkursy dla organizacji pozarządowych i w tych konkursach dwa duże podmioty realizują nasze zadania. Jednym z nich, największym właściwie, jest Katolickie Centrum Edukacji Młodzieży KANA. Realizują projekt na 97 tysięcy i tu są działania promocyjne, czyli obecność Tarnowa na plecaku pielgrzyma, obecność Tarnowa w Starym Sączu na Dniu Wspólnoty. Także to, co idzie do plecaczków, czyli mapa diecezji, czyli przewodnik, ale też myślę, że lubiane przez wszystkich tarninowe korale. Tarninowe korale są takim wyróżnikiem Tarnowa. Przypominam, że Tarnów według Jana Długosza bierze nazwę od krzewów tarniny, stąd też tarnina, która jest nazywana koralami jesieni i taka historia związana z tą pamiątką dotyczącą naszego miasta. Tarninowe korale to są, tarnowianom są doskonale znane, mają swoją urodę. Swoją drogą, niebieski kolor, jeśli któraś z pań nie wie, w co się ubrać, to radzę. W niebieskim każdemu jest pięknie. Zresztą nawet logo Synaju też jest niebieskie.
Szczęść Boże, nasza telewizja Synaj TV rozpoczyna na całego odwiedziny różnych miejsc, szczególnych miejsc. Jeszcze pielgrzymi nie dotarli wszyscy do naszej diecezji, ale już w niektórych parafiach są obecni. Ale my chcemy jeszcze powiedzieć wam, w jaki sposób przygotowywaliśmy siebie, jak i również pielgrzymów, by w jak największej liczbie dotarli do naszej diecezji. Obecnie znajduję się w biurze dyrektora Caritas Diecezji Tarnowskiej. Witam serdecznie wśród nas księdza Ryszarda.
Witam ja pięknie.
Caritas naszej diecezji promowało, prowadziło, organizowało akcję, która jest dobrze znana w całej Polsce pod nazwą Bilet dla Brata. Chciałbym prosić księdza dyrektora, by nam troszkę przybliżył, jak to wyglądało, ile osób, bo też już na tym poziomie dużo wolontariuszy się włączyło w samą tą akcję, bo to nas bardzo cieszy. I no, w jaki sposób pomogliśmy tym, którzy do nas przyjadą.
No, Caritas to miłość, a miłość musi się dzielić, to jest istota jej istnienia w ogóle. Dlatego i każda okazja, która jest, którą życie przynosi, no to staramy się wykorzystać i również Światowe Dni Młodzieży stały się okazją do tego, żeby nasza diecezjalna Caritas, ale może zaznaczę od razu, że Caritas w Polsce w ogóle bardzo mocno włączyła się w przygotowania do Światowych Dni Młodzieży i te dalsze, i te bliższe, i te, które teraz się dzieją, a więc to wszystko, co dzieje się, również jest we współpracy i we wsparciu wolontariuszy i struktur Caritas w Polsce i Caritas naszej diecezji. My od ponad roku już właśnie tę akcję Bilet dla Brata we współpracy z Duszpasterstwem Młodzieży naszej diecezji prowadziliśmy. Padło pytanie, na czym to polegało. No przede wszystkim nabyliśmy wiele różnorodnych i różnorakich gadżetów związanych ze Światowymi Dniami Młodzieży i wolontariusze w całej diecezji te gadżety rozprowadzali, a to, co przy tej okazji udało się zebrać, właśnie na ten cel zostało przeznaczone. To była młodzież przede wszystkim związana z ruchami przy parafiach. Oni zabierali od nas te gadżety przygotowane i przy okazji festynów, przy okazji różnego rodzaju parafialnych, nazwijmy to imprez, starali się zachęcić diecezjan do tego, by nabywając te gadżety wspierali Światowe Dni Młodzieży.
Oprócz tego, że zbieraliśmy pewne fundusze na pomoc tym, którzy planowali wówczas przyjazd do nas, to wiem, że dzięki tej akcji to też to była bardzo konkretna promocja Światowych Dni Młodzieży. Ja nie zapomnę, jak pięknie się prezentowała ta promocja podczas pielgrzymki tarnowskiej, bo tam bardzo...
Tak, całe 9 dni był nasz namiot, całe 9 dni o tym mówiliśmy. Pielgrzymka, ale w każdej parafii, tam gdzie docierali wolontariusze, to właśnie był ten sygnał, że coś zaczyna się dziać, że te Światowe Dni Młodzieży faktycznie się zbliżają. To jest jedna strona, ale druga to właśnie te rzesze wolontariuszy. To jest niesamowite, ile osób chętnie się włączyło. Ja nie zapomnę sytuacji tutaj w biurze sprzed kilku miesięcy, kiedy najpierw telefon, a potem wizyta dwojga młodych ludzi ze swoim młodym duszpasterzem. Otóż zrobili w czasie swojego parafialnego odpustu akcję, w czasie której zebrali blisko 7 tysięcy złotych i te wszystkie pieniądze przynieśli tutaj właśnie z przeznaczeniem na bilet dla brata. Także poszło w eter i odzew był bardzo piękny, z czego się bardzo też i cieszymy, bo faktycznie można było wielu, wielu młodym ludziom pomóc.
No właśnie, księże dyrektorze, bo wiemy, że już bardzo konkretne osoby otrzymały tą pomoc. Czy możemy też określić, co to za pielgrzymi, z jakich krajów przybędą dzięki temu wsparciu?
Więc oczywiście ta akcja Bilet dla Brata ma charakter ogólnopolski, więc możemy zobaczyć, że z dziesiątków krajów ta pomoc dotarła. To, co nam się udało zebrać, co zostało u nas, zostało przekazane przede wszystkim na wsparcie dwóch dużych grup, z Obertyna i z Mierzyńca. I ci młodzi ludzie z Ukrainy dzięki tym funduszom mogą, są już, wiemy na przykład z Obertyna to w zasadzie oni już trzeci dzień są, dzisiaj są na spływie Dunajca, więc to są między innymi z tych funduszy taki prezent dla nich, że oni mogą w tym czasie, zanim się jeszcze tak oficjalnie Światowe Dni Młodzieży rozpoczną czy rozpoczęły, oni mogli już tu być i wiele rzeczy zobaczyć.
Ksiądz dyrektor zdradził nam już tajemnicę, bo będziemy chcieli relacjonować i już wkrótce zobaczycie faktycznie, jak młodzież z Ukrainy przebywa, przeżywa radośnie ten czas tutaj w parafii Matki Bożej Fatimskiej w Tarnowie, jak wygląda chyba też spływ Dunajcem. Chciałbym bardzo podziękować księdzu dyrektorowi za to, że i poprzez to włączenie się był nie tylko przyjacielem, ale takim ambasadorem Światowych Dni Młodzieży. Przygotowaliśmy taki Pakiet pielgrzyma, który otrzymuje każdy, który przyjeżdża do naszej diecezji. I jeszcze raz dziękujemy i gratuluję tego działania.
Dziękuję bardzo. No i ta współpraca myślę, że będzie dalej po Światowych Dniach Młodzieży. Zresztą jesteśmy zawsze otwarci na wszelkie dobre dzieła.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Już nie jest to czas odliczania, ile jeszcze zostało do Światowych Dni Młodzieży, tylko to jest już czas, kiedy Światowe Dni Młodzieży dzieją się w tej naszej codziennej rzeczywistości. Nadszedł już taki czas i świętowania, ale także i ogromnej pracy. O Polsce, o Krakowie i także o naszej diecezji jest głośno poza granicami Polski, bo ci, którzy wybierają się, to już pewno są spakowani i przemierzają te ostatnie odcinki, by przybyć do Polski. Także możemy już powiedzieć, że w naszej diecezji są obecni ci, którzy przyjechali na Światowe Dni Młodzieży. To są pierwsze grupy, które już u nas tutaj się znalazły.
Od samego początku zastanawialiśmy się nad tym podstawowe pytanie, czym są Światowe Dni Młodych? Jaki był sens, jaki był powód, że Jan Paweł II powołał Światowe Dni Młodych do istnienia? I ewidentnie we wszystkich jego pismach, we wszystkich jego wypowiedziach jest jasne, przebija prawda, że to ma być środek do pobudzenia, do ożywienia, inspiracja duszpasterstwa w ogóle w Kościele i w ogóle Kościoła. Więc jeżeli tak sprawa jest przedstawiana, to również i takie cele postawiliśmy sobie w naszej diecezji. Postawiliśmy sobie dwa cele. Pierwszy cel to jest właśnie ożywienie duszpasterstwa młodzieży w kontekście Światowych Dni Młodych, a drugi cel jest przygotowanie tygodnia misyjnego, przeprowadzenie tego tygodnia misyjnego, no i przygotowanie też naszej młodzieży do udziału w tygodniu głównym.
Jeśli chodzi o naszą diecezję, ostatecznie zamykamy już zapisy, mamy tę liczbę. W tej chwili w tygodniu misyjnym będzie brało udział 5427 pielgrzymów. To oni prezentują 17 różnych narodowości i są z 5 kontynentów świata. Więc właściwie mamy cały świat.
Pakiety zostały przygotowane dla wszystkich uczestników z zagranicy, ale również dla animatorów z Polski, którzy bardzo i wolontariuszy, którzy się czynnie włączyli w przygotowania. Znajduje się mapa diecezji tarnowskiej przygotowana na to wydarzenie, która pozostanie na przyszłość w diecezji tarnowskiej. Przygotowany został również informator. Do pakietu dołączona została informacja o błogosławionej Karolinie razem z relikwiami błogosławionej Karoliny. Informator ogólnodiecezjalny przeznaczony dla młodzieży, przygotowany w 6 językach, w tym w języku polskim.
Tak naprawdę dwie rzeczy teraz tą sekcję logistyki, której jestem członkiem, zajmują. Z jednej strony to kwestia transportu I to transportu tego, który będzie się dział na kanwie tego naszego wydarzenia związanego z tygodniem misyjnym. Tutaj pielgrzymi przyjeżdżają swoimi własnymi autokarami i też nimi się będą posługiwali i przy ich użyciu będą się przemieszczali w tych poszczególnych dniach, o których już była mowa. A z drugiej strony to są szkolenia już stricte związane z bezpieczeństwem i tak naprawdę to już są tysiące osób, którymi dysponujemy, jeżeli chodzi o wolontariuszy, przeszkoleni też z zakresu bezpieczeństwa. Stricte szkoleni byli przez policję z taką wystandaryzowaną prezentacją związaną z tym, jak zabezpieczać masowe imprezy, jak ewentualnie też reagować w sytuacjach zagrożenia. Wolontariusze również byli przeszkoleni w zakresie pierwszej pomocy.
Myślę, że jako wolontariat spisaliśmy się dobrze. Przed nami jeszcze ten tydzień misyjny, który pochłonie młodych. Będą na pewno opiekować się naszymi pielgrzymami, będą starali się o to, żeby ich dobrze ugościć, żeby się z nimi modlić. Oni też będą prowadzić modlitwy w swoich parafiach. Oni też będą posługiwać jako tłumacze. No i będą do dyspozycji animatorów w kwestiach logistycznych i w kwestiach medialnych właśnie. I mamy nadzieję, że ten wolontariat nie rozejdzie się po Światowych Dniach Młodzieży, a ta liczba osób młodych zaangażowanych w to duszpasterstwo zostanie i będziemy się przygotowywać do kolejnych Światowych Dni Młodzieży.
Synaj to miejsce szczególne dla całej historii zbawienia człowieka i także my w naszej diecezji pogłębialiśmy ten temat przez właściwie, można powiedzieć, dłuższy czas. To, co jest przygotowane dla przybywających do nas pielgrzymów, zostało wcześniej w jakiś sposób przedstawione nam, naszej młodzieży, diecezjanom, szczególnie podczas spotkań, właśnie to nazywały się Synaj w różnych miejscach diecezji. Ten temat jest bardzo głęboki, ponieważ zawiera z jednej strony refleksję nad tym, czego Pan Bóg dokonał dla narodu izraelskiego podczas wyjścia z Egiptu, podczas przejścia przez pustynię i wprowadzenia do ziemi obiecanej. Z drugiej strony widzimy w tym zapowiedziach, w tym wydarzeniach zapowiedź tego, czego dokonał Chrystus, gdzie On wypełnił ten eksodus starotestamentalny przez swoją Paschę, dokonując naszego odkupienia i zmartwychwstając także dla naszego zbawienia.
To jest dla nas niezwykła okazja, żebyśmy się spotkali na takiej płaszczyźnie właśnie pytań i odpowiedzi i popatrzyli w przyszłość, bo to, co mówił ksiądz Paweł, to nie jest wydarzenie tylko po to, żeby poświętować, spotkać się i zamknąć go w historii, ale ono nas otwiera na przyszłość. I dla nas biskupów jest to bardzo ważne, żeby umieć także słuchać i próbować odpowiadać i w ten sposób się spotkać, a co najważniejsze, w ten sposób wyznaczać kierunek ku przyszłości.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał, a na pewno przybliżył jeszcze bardziej te przygotowania, które miały miejsce, bo dzisiaj jest dzień zerowy, tydzień misyjny rozpoczęty.
Tak, no i mamy nadzieję, że będziecie nam też coś podsyłali z tego, co w trakcie tygodnia misyjnego będzie się u Was działo. Bardzo liczymy na Waszą pomoc.
Można nas znaleźć na Facebooku, szukajcie Telewizja Synaj, jak również można tu i ówdzie nas spotkać. Proszę, nie bójcie się, udzielajcie wywiadów do naszej telewizji Synaj.